Kolejna część powieści Piastowskich już w sprzedaży. Imiennik do nabycia na capitalbook kropka p l.
Usunięto z ekspozycji Muzeum drugiej Wojny Światowej pod osłoną nocy takie postacie jak święty Maksymilian Kolbe, rodzina Ulmów, rotmistrz Pilecki. To oczywiście w ramach zmian, jakie tam zapanowały po z kolei zmianach, które Ministerstwo Kultury w dyrekcji muzeum zaprowadziło. To rodzi pytania, czy rotmistrz Pilecki ze świętym Maksymilianem należeli do PiSu.
Jeśli chodzi o to tragiczne, bo uważam, że to jest tragiczne wydarzenie, które miało miejsce nocą z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego czerwca, kiedy pod osłoną ciemności z Muzeum drugiej Wojny Światowej usunięto niekwestionowanych bohaterów, bo niekwestionowani bohaterowie, e, rotmistrz Pilecki, e, święty Kolbe, rodzina Ulmów to niekwestionowani bohaterowie. To jest rzecz, która brakuje na to słów, tak po ludzku. E, wielu komentatorów, także różne środowiska, które protestują, e, kombatanci, e, z czasów drugiej wojny światowej, kombatanci, e, e, niezłomni, mm, żołnierze Armii Krajowej, środowiska osób represjonowanych, zwracają uwagę i zadają pytania bardzo ciekawe. Kto na tym chce zyskać? Berlin, Bruksela, Moskwa? Bardzo ciekawa wyliczanka, ale mnie w tej wyliczance zabrakło jednej stolicy. To nie jest pytanie podchwytliwe, jakiej, za chwilę do tego dojdziemy. Bo jakim środowiskom naprawdę przeszkadza rotmistrz Pilecki, rodzina Ulmów i święty Kolbe? Zastanówmy się chwileczkę. Onegdaj jechałem do Kazimierza nad Wisłą, kiedy Andrzej Pilecki, był to rok dwa tysiące dziewiąty, opowiadał o tym, jak to Żydzi chcieli zrobić z jego ojca Żyda. Ci z Hollywood przyjechali i mówili o tym, że powstanie piękny film, ale syn musi się zgodzić na niekwestionowany fakt, że jego ojciec był Żydem. Oni to wiedzą, on tego nie wie, ale oni go właśnie informują. Zaprotestował, film nie powstał. Chociaż na, w końcowej sekwencji oferowali także pieniądze. Rodzina Ulmów. To jest coś niesamowitego, by w tamtych czasach ryzykować życiem całej rodziny dla ludzi, którzy byli rozpoznawalni z samolotu. siedemdziesiąt pięć procent Żydów nie znało polskiego, a jednak tysiące Polaków zaryzykowało nie tylko życiem własnym, ale całych rodzin. Pytanie, ilu Żydów zaryzykowałoby tak dla Polaków? To nie jest pytanie podchwytliwe. Trzecia postać. Święty Kolbe. Święty. Poszedł na śmierć za innego człowieka. Obcego, Franciszka Gajowniczka. Na śmierć głodową, nie byle jaką. To nie była śmierć od kuli, która trwa sekundę. Ona trwała wiele dni. Ludzie w takim stanie złorzeczyli Bogu, Niemcom, chcieli dobicia. On się tylko modlił za oprawców, za współtowarzyszenie doli.
Był ostatnią ofiarą śmierci głodowej w Auschwitz, bo nawet ta nieludzka horda niemiecka, widząc takiego człowieka świętego, zamknęła ten eksperyment, jakim było głodzenie ludzi. Nie robili na tych morderstwach eksperymenty, badania psychologiczne. Był ostatnią śmiercią, ofiarą śmierci głodowej w Auschwitz, rotmistrz Pilecki. E, święty Kolbe, przepraszam. A zatem mamy trzy postacie, które łączy to, że kwestionują to, co bardzo mocno podkreślają dziś środowiska żydowskie, a czemu wtórują środowiska niemieckie? A mianowicie to, że Polacy nie byli ofiarami nazistów, tylko że byli nazistami. To znaczy środowiska żydowskie kwestionują to, że my byliśmy po stronie dobra, mówiąc o tym, że my byliśmy nazistami. Ja dlatego mówiłem o tym, kiedy poprzedni rząd domagał się reparacji od Niemców, że zwracanie się do Izraela z prośbą o wsparcie to jest irracjonalny pomysł, bo Izrael gra w tę nutę niemiecką, gdzie Niemcy świetnie rozgrywają tę kartę, dzieląc się z nami swoim nazizmem, robiąc z nas nazistów nie tyle współwinnych zbrodni, co wręcz większych zbrodniarzy niż oni. Naziści to dziś w domenie światowej bardziej Polacy niż Niemcy. Dlatego Engelking czy e, Grabowski, profesorowie żydowscy mówią, że kiedy Żyd uciekał z obozu koncentracyjnego w Polsce, wpadł w ręce Niemca, miał szansę, ale Polacy to już było, nie było żadnych szans. dwieście tysięcy Polaków wymordowali, dwieście tysięcy Żydów wymordowali Polacy, mówi Engelking, Grabowski i inni profesorowie żydowscy. I tłumaczą, że dlatego właśnie naziści, bo nie, przecież nie Niemcy, budowali obozy koncentracyjne w Polsce. Bo tu byli dookoła naziści. Oni wyłapywali tych Żydów, uciekinierów z Auschwitz i innych obozów i ich mordowali. Innymi słowy, zwracanie się do Izraela, który prowadzi taką narrację do Żydów, że Polacy są nazistami, by wesprzeć nas w domaganiu się od prawdziwych potomków nazistów, czyli Niemców, reparacji, było irracjonalne. Izrael oczywiście zaprotestował. Domaganie się przez Polaków roszczeń od Niemców jest niewłaściwe, to jest wręcz podłe, bo to my byliśmy ofiarami nazistów. Żydzi zareagowali tak, ja byłem przekonany, że zareagują. Czemu w rządzie PiS nikt o tym nie wiedział? Naprawdę urwali się z choinki, mieszkają pod lodem. A zatem wracając do tych trzech postaci, w zasadzie więcej, no bo rodzina Ulmów to nie jest jedna postać, tylko jest cała bohaterska rodzina. Zakwestionowanie, wyrzucenie z Muzeum drugiej wojny Światowej jest zacieraniem pamięci o bohaterach Polakach, którzy Są symbolem tego, że Polacy jako naród walczyli z nazistami. Zarówno Niemcom, jak i Żydom. To jest na rękę, by tego typu postaci usuwać z domeny publicznej, usuwać z pamięci ludzkiej. A zatem czwartą stolicą, na której bardzo jest to na rękę, poza tymi trzema wymienionymi wcześniej, zdecydowanie jest Tel Awiw. I trzeba mieć tego świadomość, że to jest podła, cyniczna gra. Ja nie mówię, kto wymyślił ten szalony, bandycki pomysł, bo to jest bandycki pomysł, usuwanie z Muzeum drugiej wojny Światowej niekwestionowanych bohaterów, czy wręcz świętych jak Kolbe, czy bohaterów jak rotmistrz Pilecki, czy jak rodzina Ulmów, jest z punktu widzenia nas, Polaków, szalone. Ale jeżeli popatrzymy na to, że jest to element większej gry, gdzie w pewnym sojuszu pozostają środowiska żydowskie i niemieckie, a sprzyjają im rządy Donalda Tuska, niemieckiego namiestnika w Polsce, to wtedy popatrzymy na tą historię zupełnie inaczej. To nie jest wyrwany z kontekstu obrazek, to jest element większej całości. I tak na to trzeba patrzeć. I w kontekście tego mamy w tym roku wydarzenie w Jedwabnem. dziesiątego lipca organizujemy, serdecznie Państwa zapraszam, niezwykłe wydarzenie, bo wykupiliśmy ziemię tuż obok Dołu Śmierci. Na razie ją wydzierżawiliśmy, ale liczymy, że dzięki Państwa pomocy wykupimy ją. Tuż obok Dołu Śmierci, gdzie Niemcy zamordowali Żydów, a Żydzi dla pieniędzy i władzy przypisują tę zbrodnię Polakom. trzydzieści metrów od tego miejsca mamy ziemię, na której robimy dziś, w tym roku, dziesiątego lipca, niezwykłe wydarzenie. Będzie Ewa Kurek, będzie Małgosia Grupa, profesor, która robi ekshumację w Jedwabnym, przerwaną przez Szudricha i zabetonowaną przez Lecha Kaczyńskiego, ministra sprawiedliwości. Będzie Leszek Żebrowski, będzie Rafał Piech, będzie moja skromna osoba, Tomek Budzyński, który wykonał wspaniałą pracę, kwerendę. Robimy tam wielkie wydarzenie. Zaczynamy od mszy świętej o godzinie dziewiątej rano. Potem na wielkiej scenie będą prelegenci, którzy będą mówili prawdę o relacjach polsko-żydowskich i o tym, co naprawdę wydarzyło się w Jedwabnym. Jedwabne jest kluczowe, trzeba to zrozumieć. Żydzi uczynili z Jedwabnego symbol polskiego nazizmu i symbol tego, jak to Polacy mordowali Żydów przez całą okupację. Czego uczą dziś dzieci w Ameryce i młodzież? Nie pojedziecie do stu stodół, gdzie Polacy palili Żydów. Pojedźcie do jednej i zobaczycie, co Polacy robili z Żydami przez całą okupację. Pojedźcie do Jedwabnego. A zatem odbierzmy ten zakłamany symbol, bo jest to kłamstwo, to Niemcy dokonali tej zbrodni, nie Polacy. I mamy pierwszy kamień, który może uruchomić lawinę. Chcemy uruchomić ten kamień dziesiątego lipca tego roku.
Pomóżcie nam Państwo zorganizować tę imprezę. Informacja jest na stronie sumliński kropka p l i przybądźcie tam z flagami biało-czerwonymi. Zaczynamy mszą świętą polową, potem prelekcje, potem będzie prezentacja filmu Powrót do Jedwabnego, potem wiele innych wydarzeń, o których nie chcę już dzisiaj mówić. W momencie, kiedy Żydzi będą się modlić za swoje ofiary, uszanujemy to, bo tak trzeba. Przejdziemy do namiotów, które będą rozstawione i będziemy mieli rozmowy kuluarowe. Trzeba się zachować. A później będziemy kontynuować to wydarzenie od świtu do zmierzchu, żeby przypominać, że wcześniej przed ofiarami żydowskimi były tam ofiary polskie. Jedna trzecia mieszkańców Jedwabnego i okolic zginęła i została wywieziona na, na wschód na skutek donosów Żydów i z ręki Sowietów, którzy kolaborowali, to byli sojusznicy. Żydowscy sąsiedzi i sowieccy okupanci. Wymordowali i wywieźli na wschód tysiące obywateli Jedwabnego i okolic. A zatem przypomnijmy o tym i pokażmy to wszystko w kontekście wydarzeń, które miały miejsce przez całą okupację. To wydarzenie z tego roku ma zaowocować tym, by w przyszłym roku stanął tam pomnik, który będzie opowiadał prawdę o wydarzeniach w Jedwabnym na naszym prywatnym terenie i który będzie zadawał kłam narracji żydowskiej. A zatem w tym roku wykonujemy pierwszy bardzo ważny krok. Zróbmy ten krok razem, a położymy kres takim działaniom jak wyrzucanie naszych bohaterów z muzeów tego typu jak Muzeum drugiej Wojny Światowej. Do zobaczenia w Jedwabnym. Mam nadzieję, że przyjedziecie Państwo tam tłumnie. Potrzeba nam Państwa wsparcia.
Imiennik do nabycia na capitalbook kropka p l.